Dobra, leży, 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 panie dostał. O k***a.
Dasz radę?
A. Tu jest Matiego, ale ja go zostawiam, nie?
Aha.
Ja już tam biegnę.
Ktoś tu chodzi.
Miałem trzech NPC-ów, więc możliwe, że tak by... Ała, dostałem za mną, uważaj! Ole banie dostałem od niego. On się... <laughs> Bo aż mi coś... Poczułem, jak mi coś w krzyżu, nie? <laughs>
Ty, powalony typ tu leży. To nasz?
Jakby był wasz, to chyba serduszkiem oznaczony, nie?
Właśnie jest serduszko, poczekaj.
Ktoś go podnosi. Podniósł go ktoś.
Dobra, mam dwóch. O k***a. Uuu.
Mógł go wziąć, zlutować. Zlutował tutaj wszystkich naszych, bo nikogo nie ma z NPC-ów.
Dobra, nie wiem, możemy czekać, a możemy to olać i biec na tego. Na kordon. I ja bym tak zrobił.
Dobra.
Jaka decyzja?
Możemy iść na korytarz.
O, można, jasne.
O tej grupkę naszych idzie.
Ej, po lewo ktoś leży, serduszko. Nasz.
Gdzie co? Nie widzę.
O, drugie serduszko, po lewo, na 100, na 36 się nadają. No bo ja z daleka.
O Mati, ja podchodzę. Kryj mnie. Z prawej strony jest. Dwóch jest. Cofnij, cofnij, cofnij.
Dostałem. Ujujujui.
Cofnij, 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 no. Ja od prawej ich podejdę.
Chcesz granat, to mogę ci dać jeden.
Ja od lewej idę.
Idę z tobą. Po prawej coś się strzela.
Do prawej doszli, no. Chodźcie za mną, proszę. Bliżej, bliżej, bliżej.
O, o.
Dwa mać.
O.
Teraz.
Macie trzęsienie?
Dobra. Tak.
Ta.
A, to powodzenia. Magdusi.
Magdusi.
<laughs>
<laughs>
To jest. Jest tu typ.
Gdzie?
Gdzieś tutaj 120, jak patrzę, przed tobą. Cik. Dalej, no. Tam co strzelają, ty.
Był na 101. Był na 101, pobiegł w lewo. Jakieś 90. Idę. Ale górą idę.
O, leży, leży, dobra.
Leży?
Mhm, jakiegoś agenta zabiłem. Jesteś tu?
Ktoś coś nawali? Nie wiem gdzie.
Ty, strzeliło mi coś koło nogi. Mgła jest taka nie? To nie bardzo coś widać.
Mhm. Dobra, teraz noktowizor tu się przyda. Ale ich nie widzę, no. Ty, przy mnie jest gościu! Nie żyje. Pierdolę go z***.
To uratowałeś mi dupę, no.
Bieg do ciebie, nie? Bieg do ciebie.
Wiem, widziałem.
Wiem.
Dobra, spalona lokacja.
No, dawaj, dawaj, do góry.
Biorę karabin i się szybko tu wbijamy, wiesz?
Cofaj, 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 cofaj.
Spokojnie.
Kurwa.
To ale wiesz, że tu obok tego jest jakaś metalowa baza w ogóle.
Dobra, leży.
Się wychylam.
Wielką?
Leży. Ja pier... <laughs>
Prawo, w prawo, gdzie ty biegniesz? A tutaj. Mi się Prawo!
Szybko, kurwa!
A nie, prosto.
To ty nawigacja.
Dawaj, brat. No i pięknie.
Dobra, opłacało się to skraftować, ty. Czyli mówisz, że tutaj jest ten metal, ta? To aluminium.
No tutaj go szukają. Nie wiem, to masz inne piknięcie niż to teraz, bo to teraz to jest, że na mapie jest ktoś jeszcze inny.
Budować.
O!
Na środku. Na lewo, na lewo, brat, na lewo.
Bez kitu nie widziałem.
Nie zmieniaj.
No i dobra, lecimy.
Od razu.
Farmimy to gówno. 10 już. Nawet mnie nie...
<laughs>
Ja pierdzielę, borodaty. Potrzebujecie?
Zrespili się.
No, wiesz co im na to? Nie, nie, do domu. <laughs> Ja chcę k***a do domu.
Po co? A.
Jezus Maria.
Co się, braciszku, dzieje? A, to tam działa, to za turbo. Zbieraj.
16 seedsów.
Nie zdążyłem wam pomóc, no właśnie nie zdążyłem wam pomóc.
Dobra, dobra.
Ja te twoje O to uwielbiam.
Ciebie. No bo ciebie mi zgubiło, bo jesteś za wolny. Kliknęło mi, że się zmieniła ilość graczy. Myślałem, że na 3, a na 1. Oba 4, 4. Jest! Typ! Leży jeden. Drugi za drzewem, Morgan, wal do niego.
Gdzie ty go widzisz? Dostał heada, kurwa, leży.
Dziękuję, k***a, dobrze się położyłem. Flesza dostałem.
Wow, co to było?
Flash.
Nie wiem skąd, nie wiem gdzie jest. Patrzę prawo, patrz lewo.
Ty, dobra, czekaj. Może rzucił przed śmiercią.
Nie wiem.
Zabrałem jednego.
No to fajnie, dzięki.
Zbieraj drugiego. No to zbieraj, a nie kampisz, k***a, z tyłu.
No zebrałeś mojego.
Zbieraj, bo ja zbieram, k***a,
Dobra, go. I gościu jest też.
Typ po lewej, typ po lewej bieg, no.
Tam na daleko jest. Tak.
Drugi. Drugi był...
Dostałem, dostałem. NPC leży. Podchodzę.
O.
Gdzie go zabiłeś?
Już go zlutowałem. Nie miał...
Dostaję skądś.
Leży.
Gdzieś jest, gdzieś jest. Jest typ normalny gdzieś. U góry.
Jest, jest, jest. Kurwa mać.
Leży, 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 leży.
Leży. Git.
Zajebiście. Lecę do was, kurwa.
Ja się muszę wyleczyć. Jezus Maria.
Spindalajcie stamtąd.
Zebrałem się. Nie wiem, gdzie został.
Bo ja lecę na golasa bez niczego.
Dobra, zebrałem go. Nie miał za dużo.
Ja Borgala zebrałem.
Okej.
Cofajcie się. Spotkajmy się w chatce, nie wiem, jak tam, gdzie myśmy się Prozu wymieniali.
Znaczy my biegniemy wzdłuż na ten. Na skirmish, widzisz?
To jeszcze jest strzelanina chyba, nie?
Chodź się przy skirmiszu spotkamy, Worgal.
Dobra, dobra. Strzelają się u nas na bazie.
Tak?
Tak.
Uważaj, bo tu mogą być typy z lewej.
Dobra. To znasz, nie?
Tak.
Nie.
Heda dostał soczystego, k***wa. Cicho tam siedź. Na górze nie widzę nikogo.
Dobra. Pod mostem będziemy podbiegać.
Bo boty są pod mostem.
I normalnie ci mogę wyrzucić rzeczy teraz?
F. F na mnie kliknij i daj trade'a.
Ale ten pistolet jest OP, Borgal.
Ale jak stąd wyjdą, to można ich ciachnąć, nie?
Można.
Borgi, a ty zrobiłeś beretę w końcu, czy forta?
Tylko jeszcze forta mam.
No kurwa, raczej.
I AKM-a chcesz, czy nie chcesz?
Ale... Poczekaj, to... Czy on nas potrzebuje tam? Bo jak będziemy robić razem, to będzie się na trzech dzieliło.
No nie. Ja go tylko będę bronił. Przed graczami, ale nie obroniłem go przed świniami, bo nie wiedziałem, że aż się 17 na niego rzuci.
<laughs> No co? A kto to taki? A nasz, dobra, masz szczęście.
Kasztaniaki!
W pierwszej lokacji zabije ktoś, to będzie mi przykro.
Jesteś łos, super ktoś.
No. <laughs> Kurwa, nie wiem co powiedzieć.
<laughs>
Mam ci rozłożyć koszyczek rękoma? Nie wiem co mam ci pomóc. <laughs>
Jezu, ja pierdolę.
Nawet koszyczek się przyda.
Nie, nie, nie.
Tak, to lata nie mam.
Nie rzucaj granatów.
Dlaczego?
<laughs> Dlaczego?
<laughs>
<laughs> Jem Borgalowi pod nogi. Łap ziemniaczka. <laughs>
<laughs> Kurwa. Podniosłeś się?
Tak? Przeładowuję.
Zabiłeś ich?
Jeszcze jeden. O!
Gdzie? Linowi.
Jak ten jaskiniowy SpongeBob. <laughs> Ła.
Wszedł.
Bazę robię. Sam, tak, wiem, jestem bardzo mądry.
Move on! Move on!
O, płyta! Dziękuję! Kurwa. Jakaś średnia, ale zawsze, 114. Dobra, lecimy, teraz się nie boi. Kto się nie boi? Ja się nie boję. Ale totalnie jak z Tarkowa wygląda ta lokacja, nie? Spodobałaby ci się. Ty kurwa.
To jest tak, już nawet sobie to zarejestrowałem.
Ja pierdzielę, poczekaj.
Ile? Ta zbroja nic nie daje. A, bo to był pancerzony. Ty tosta fioletowego mam. No dobra, sporo fioletowych itemów mam.
Dobra.
Dobra, zgriduję, trudno. Dole, powalił mnie, naprawdę.
Co cię powalił? Gdzie ty jesteś?
Chyba że tu dojdziesz 2 minuty.
Wrócisz się, jeżeli nie przybiegłeś do miasta, to wrócisz się do Pytona.
No to nie mogę, to musisz mnie zdążyć uratować.
No właśnie lecę do ciebie.
O, widzę cię na radarze już. Chodź tu.
Tak, widzę cię też, o.
Czołgam się do ciebie. Jezus, podnieś mnie, zbawco. Wiesz, ta muzyczka. Ty, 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 ty. I przez pole biegniesz do mnie. Pa, pa, ra, ra, pa. Jezu, uwielbiam cię, brat. Wdzięczam ci 36 swampstone'ów, nie?
Dobra, gdzie masz ten?
O, no ja już zebrałem, bo ja solo zrobiłem całą bazę. O, quest tu jest. Ty, znalazłem totalnie randomowo do piwnicy, a tam martwy typ w środku, kumasz? Nie.
No mi jej nie przekażesz, nie?
No aż tyle? Nie!
No tak, to dlaczego tyś założył tą zbroję?
Fajnie.
Mówisz do mnie, że tam nie wejdę i patrzysz, że nie wchodzę, sam założę tą zbroję. Ja...
No bo... <laughs> Czekaj, you're bleeding, C6. No k***a.
Brat, nie biegaj, no kurwa jego mać.
Banana.
Będę. Nie, nie, nie. Dobra. <laughs>
A co to za gra? <laughs>
O ja p***dolę, kto to... Nie, nie, tornado. Dobra, Jezus, kurwa. Do mnie idzie trzech typów. 15 kabli mam przy sobie.
Powodzenia. Nie, nie mam cichego.
Tu jest ten.
O.
Znaczy ja mam tu twoją amunicję też, więc mogę ci oddać.
Bolty to są wykrywacze tych. Wykrywacze.
Jak ci zacznie wyć, taki wiu, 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 czy jakiś taki dziwny dźwięk, to znaczy, że są kable gdzieś około obok.
Borgel.
Tak?
Odwróć się.
O, właśnie.
Odwróć się. Spójrz w oczy.
No właśnie mi już pika, poczekaj.
Nie.
I patrz, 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 patrz.
Borgel.
O, widzisz? I wykopało.
Borgel, ja nie mam wykrywacza.
Jak nie masz wykrywacza?
O co chodzi z tą misją? Mam jakiś artefakt?
Ja
Boję się go sprzedać.
Stalker Camp się respi, więc jak ich zabijesz, to będziesz miał seedy, nie? No tak, bo ja latam sobie, szukam kabli.
Jeszcze mam... A, to jest ten, co minęliśmy.
Chciałem chłopaki iść do was, nie? Tylko że zabiłem sobie dwa kampy i mam 24 seedsy, to wracam. No tak też mogło być, nie?
Dobra, jestem.
Idę przetestować borgi od razu spluwę. 4 dni to mucimy dzień w dzień w to. Jeszcze godzinkę pogram, potem spierdzielam nagrać szybko film. Jeszcze skleić wszystko. O! Typa nam zabili. Borgi, a tu gdzie pociąg?
Bo się też.
Jak ktoś siedzi na dupie i słucha.
Co?
Tu gdzie pociąg jest szansa, że leci, czy nie?
Tu gdzie pociąg? No tak, bo ta cała mapa jest...
O mać!
O, Bloodsucker!
Pomóż mi!
<laughs> Biegnę do ciebie.
Jo! Moje serce!
To jest właśnie Bloodsucker. Ładnie.
<clears throat> Ale się zapuściłem ogólnie.
Siogu.
Dwa.
A gdzie ty jesteś tam?
No na drzewie sobie chodziłem, a co? <laughs> Czekaj, poczekaj, zaraz idziemy z powrotem.
<laughs> Ty, Prozu.
Dobra, poczekam tutaj, poczekam.
O, ja.
Do tego AKM-a można załączyć granatnik.
No.
O.
Pierdolisz?
Nie.
<laughs> Nie, no tak ty to dostaniesz do rąk, to będzie chuj.
Wołgami będę napadał.
No oj, nie będę miał nóg Prozu.
<laughs>
<laughs>
O! Czekaj, przed nami zabili naszego, uważaj. Mam.
O, sorry, ale wyciągałem broń.
Nie miał dużo.
Dobra, wiesz co?
Po prawej, po prawej. No, no idziemy, zadyma, tam masz questa, nie?
Jest.
<clears throat> Czyli po nim pewnie leży plecaczek.
Może to to? To?
Ty przed nami. Weź go.
Przed nami?
Tak.
Czekaj, wyciągam broń.
Dobra, ja go zabiłem, O. Wali do mnie.
Mnie też. Robię ostrzał, coś tam dostał.
Zabiłem jednego.
Apteczkę.
Wiesz co, jeszcze jeden jest tam, wali z SVT. Dostał banię, o kurde.
Git. No ja go tam obijałem, a chyba nie dużo.
Dobra. Zlutuj go.
Też są nasi? Nie.
Nie, nie, nie nasi, nie nasi. Bania, bania, dobra. Ja bota biorę na siebie, spokojnie.
No jeśli to był on, to był biedny wciul. <laughs> Miał tylko troszkę amunicji. No jeśli to jest jego zwłoki, bo innego plecaczka ani nic nie widzę. To 50 amunicji.
Ej, zajebisty jest ten gnat, szczerze ci przyznam.
Nebo 50.
Cieszę się, że go zrobiłem. To chodź i zrobimy tego farmacista, bo tutaj jest.
Nie, no, jednak 50 amunicji. A już idę. No, zdążyłem zapomnieć.
Dawaj, dawaj, no.
A to raczej będę wracać do bazy i zwijam, wiesz?
No, dawaj, dawaj.
Jest tutaj coś do zabicia jeszcze?
Nope.
O kurwa.
Jest typ. Powaliłem.
Gdzie? O, widzę, widzę.
Zabiłem? Mnie też powalili.
Nice.
Za drzewo się schowam.
Jest jeszcze jeden?
Tak, tak. O, leżę. Nałem. Zaraz tam do ciebie przyjdę.
Czekaj, się położę, wezmę karabin, poczekam na niego.
No to jednak troszkę dłużej się
Kurwa, tylko teraz muszę pamiętać, żeby.
A czy już następny Adi? Adi.
biegnę. Jednego powaliłem chyba, albo nawet i zabiłem.
O kurwa. Banie dostałem.
Co? Biegnę najszybciej jak tylko mogę.
Wstaję. Uciekam.
Dobra.
Bo zmieniłem pozycję, czekam na razie na was, chłopaki.
Widzisz ten? Widzisz moje zwłoki, czy nie?
Nie, nie mam ich, ale nie podszedł do nich. Chciał, ale go zatrzymałem. Ja tu też zabiłem jego kumpla, wiesz?
Spoko.
I jeszcze jeden jest.
Tego powalonego?
Mało ma.
Biegnę szybko, jak mogę.
Ja się przegrupuję, no. Idę tu na drugą stronę.
150 metrów jest.
Chyba jestem gównem.
Żyjesz?
Żyję, ale mam low. Wali do mnie.
Iść bardziej do siebie, tak od lewej.
Dobra, leży, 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 leży.
Tak na amen?
Tak, zabity, banie dostał.
Dobra, ja zbieram siebie.
Czekam, tam jest więcej trupów, wiesz? No właśnie.
Powaliłem, powaliłem.
Ja mam 6 życia. Żyjesz?
Jest, tak, jest na lołku. Dosłownie pada, ucieka.
Ping mi go.
Ucieka. Już go nie widzę.
Albo komunikat, znaczy w sensie kierunek.
Uciekł. 120, ale no już za mostem jest raczej. Nie, jest tu.
Nejda dostałem. Mina.
Leży. Kolejny jest.
Uważaj, oni mają miny po prawej stronie rozstawione, wiesz?
A nie, to jednak był kwiatek, jednak nie.
Dobra.
No czekajcie, co jest, co ja mogę użyć?
Dobra, mam jego plecak. Trochę ammo, nic poza tym.
Dobrze.
129, ucieka.
Leży.
Dobra.
Pięknie, chłopaki, pięknie. Ja muszę coś zrobić z broni, nie mam miejsca.
Leży, prawa strona, szpechr. Chodźcie, zbierzemy ich luty szybko, co?
Ja już nie mam miejsca na to. To zbierzcie wy.
Ja lutuję. O dobra, też jestem przeciążony właśnie. A się przeciążyłem.
No.
Ja się wracam, chłopaki. Mam full, full.
Dobra, no wracaj się.
O Jenuśku. Nie no.
Lecę po
Nie, nie. No kurwa, nie. Dobra, uciekłem.
Już zabiłem tego bota, luz. Uciekł.
Jezusie. Ale jak się trochę pogra Borgi, nie?
Ja ale naprawdę.
Dobra, nie, jednak już nic nie mówię.
No, jak się pogra, to...
<laughs> To się mniej chciałem powiedzieć.
A, przepraszam.
Tu gdzie są Borgi te takie cieplne sfery, nie? Też można znaleźć kable.
No jestem z ciebie.
Po stronie stalkerów?
Tak. Ostatnie tabletki. Nie musisz mieć Borgi Scientist stroju. Wystarczy mieć tabletki.
Mhm.
Leżeć. Ale mnie prawie <laughs> Cieszę się, że zrobiłem ten karabin, wiesz? Tutaj czuć przynajmniej obrażenia.
Jaki karabin?
Auga mam, wiesz? To jest ten L85.
A,
Znaczy Auga, no, L85 w sumie. Nie jest Aug. Ale jest strasznie przyjemny.
kojarzę, kojarzę.
No, jak ja mam niby... Do czołgu da się wejść, Borga? Głupie pytanie, wiem, ale no...
Da się otworzyć i da się wejść do środka.
Tak? Jest, dobra, dzięki. O, dokładnie.
Nie mam tabletek już. No to Borgi misję ratunkową taką w huge. Albo dobra.
Na razie muszę wrócić do miasta.
Może mi się uda uciec.
Totalnie dojebane.
Jak nie znajdę tabletek, to ginę.
Black.
Bo nie ten strój mam, wiesz? 2 minuty mi bufet zostało tylko. Oho.
O, znalazłem.
Tak.
Przyczaję się, może znajdę gdzieś w beczce albo w szafce.
Ale poszedł.
Cokolwiek do zlutowania, proszę. Lodówka. Tak, tabletki! Dobra, mam.
Ten to ma zawsze szczęście.
<laughs>
Biegnę. No dobra, fajna wyprawa. O, ale go rozjebałem. Aj, k***a, no jak zwykle. Tyćka życia typowi została. <clears throat> Może by stali plecak, bo tam miałem stinky rootów chyba z 60. Ale ładnie strzelił, bo instant banie dostałem. Nawet nie miałem się jak podnieść.
Idę na tamtą budowę.
O, zrobiłem typa. Czekaj, czekaj. Mojego też zabili. No niestety, przyjacielu. Część dropa odzyskałem. 6700 rubli Borga z typa przyniosłem.
Oddawaj kable.
No jestem.
Jezu, bierz tę paczkę. Ja Borgal jesteś?
No.
Craftowałem sobie itemy, nie? Wyjąłem moje 100 seedsów i 100 ileś tych rootów. I się w***ałem w anomalii i nie znalazłem plecaka swojego. I patrzę teraz do storage'a, bo sobie wróciłem z kabelkami szczęśliwy. I nie mam ani seedsów, ani rootów.
Aha. Aha.
Słuchaj, za dużo szczęścia miałem.
I moje 9K, no z 10 godzin farmienia. Czekaj, może na aukcji ktoś wystawił. Jezus! Przepraszam!
O Jezus, istnieje u ciebie.
No to weź take all.
Johnny Rachen. O Boże, ten kolej zasługuje na... Jak on się nazywa?
To chowaj to.
Johnny Rachin, tak?
Johnny Lachen.
No i git. 10 karubelków, niech ma. Ja p***dolę. Kocham typa.